Witajcie ludzie, z powrotem przy kolejnej walce tego turnieju. Dzisiaj zmierzy się Tobi 1 i Madara 2. Jedyna postać, która występuje jeszcze w turnieju dwa razy, czyli Madara. No, no, no. Ciekawe. Tobi reprezentuje Kalakana 123, a Madara Skalniaka. Może być całkiem ciekawie. Skalniak nie prosił o żadne specjalne jutsu, więc zobaczmy, jak to wyjdzie. No i dajcie mi jakąś ciekawą mapę, a nie zawsze to samo. <laughs> Zawsze wychodzi ta sama mapa, albo raczej te same mapy. Wystarczy, że widzę Tobiego, już mi się do śmiechu idzie. Dzisiaj mam herbatę, więc na zdrowie. Obejrzyjmy początek bez komentowania, co się dzieje. Tylko niech to na nas zadziała. Tobi obrywa od Madary. Fałszywy Madara <laughs> odrzuca w ten sposób teraz prawdziwego Madarę. <laughs> No bo to był wtedy ten moment, kiedy wszyscy myśleli, że Tobi to Madara, prawda? A nie Obito. <laughs> Bardzo śmiesznie to wychodzi jak na razie. Obito zaczął... Znaczy Tobi. Obito. Tobi. Obrywa bardzo dużo. Tobi obrywa teraz bardzo... Oberwał bardzo dużo, ale... <laughs> Ło, trochę zaczął kontratakować i chyba działa Madarze teraz na nerwy, więc może się przygotowywać na bardzo mocną zemstę i bardzo mocne atakowanie, bardzo mocne bicie ze strony Madary. Chociaż bardzo ładnie odebrał teraz Madarze życie, więc Tobi to też jedna z takich postaci, które są często lubiane, grane. Ja za bardzo nie lubię jego ataków specjalnych, jego rzucania bombami i tak dalej, ale jeżeli chodzi o jego uniki i o jego bycie, jego ruszanie się, to jest nawet całkiem fajnie. Gdybym miał lepsze ultimate i lepsze ataki, które leżałyby mi lepiej, to byłoby całkiem ciekawie. Ja nie mogę, jak z początku było takie jednostronne, to Tobi zaczął to wyrównywać. Chociaż teraz znowu zaczyna być jednostronne, ale i tak może to jeszcze zostać wyrównane. Tobi zaczął znowu obrywać. On sobie robi jaja z Madary, tak mi się wydaje. Madara chyba nie zadowolony by nie był. Ach, ta fabuła z Obito była fajna i z Tobim, ale jak bardzo bym chciał, żeby Tobi był naprawdę jakimś debilem, jakimś głąbem, który później zniszczy świat przez swoją głupotę. To byłoby o wiele ciekawsze, chociaż fajnie rozwiązane zostało tak jak było, ale jak wyglądałby scenariusz, taka alternatywna historia, gdyby Tobi nie był Obito, tylko był jakimś idiotą. <laughs> I później był antagonistą tym ostatnim i był naprawdę idiotą, który wszystkich po prostu chce dla zabawy rozwalić. To byłoby śmieszne. Ale no cóż, teraz Madara... A, Madara trochę Tobiemu przywalił. Przyznam wam, że ja szczerze jestem za, żeby Madara przegrał. Nie chcę, żeby Madara wygrał, bo dwóch Madarów. A i jeszcze Madara taki... Nie, Madara.
Taki Madara, Madara. Dwa razy Madara i Madara to taki mainstreamowy trochę. O! Trafiłby teraz ultimate'em! Mój Boże, no nie, nie trafił ultimate'em. A jeżeli dalej tak pójdzie, to Tobi przegra, a Madara wygra, no nie. Oboje mogą... Nie, Madara może zrobić teraz ultimate swoje przebudzenie może zrobić HM, ale teraz może zrobić ultimate'a. Obito i Tibo, Tibo, Tomi, Tibi, Tibi, Tabi, Tobi. No zrób swojego ultimate'a albo coś Tobi, bo przegrywasz. Przynajmniej jedną rundę byś wygrał. Myślałem, że będziesz tutaj naszym talentem zaskoczenia. A nie, okazuje się, że tutaj... Że Tobi obrywa i to okropnie, i to niemiłosiernie. Chociaż to było teraz ładne z jego strony. Tobi coś potrafi, ale... No nie pokazuje tego. Dlaczego w tej rundzie się jak idiota zachowuje? No cóż, bo jest idiotą, ale... Zachowuje się jak prawdziwy Tobi. Coś mi się wydaje, że Madara wygra. Tym bardziej, że... Mają podobnie wiele życia, ale... Madara wygrał obie rundy. Bez przegranej. Niesamowite. Zadowolony nie jestem, bo ta walka była zbyt szybka i nie była fajna. Oczekiwałem od Tobiego czegoś fajniejszego. Nie. A spadaj, Madara, mam cię gdzieś. Skalnia przechodzi dalej, gratulacje. Gdybyś wybrał inną postać, to nie byłbym tak negatywnie nastawiony do tej walki. Ale Madara, nie lubię Madary. No Tobi, szkoda, że Kalaka nie przechodzi dalej. To powiedziałbym, że w następnej walce będą walczyli Nagato i Hanzo. To będzie ostatnia walka trzeciej rundy i chyba jedna z ciekawszych. Czy Hanzo znowu przemknie swoimi spamami? Czy znowu będzie spamował i wygra? Czy Nagato może pokaże swoją umiejętność? To będzie ciekawe, zapraszam do następnej walki. I oby tam nie zawiedli mnie tak, jak ta walka mnie zawiodła. Zapraszam! Na zdrowie.